Cześć kochani! Jak co środę zapraszam Was na nowe promocje do sklepu Action. Pamiętajcie, że są ważne przez cały tydzień do wtorku trzydziestego lipca, a potem produkty jak zawsze wracają do swoich regularnych cen. Co teraz kupicie taniej? No w tym tygodniu jest naprawdę dużo rzeczy do łazienki. Dawno nie było nawet takich promocji. Są też przydatne rzeczy do kuchni, natomiast z kosmetyków są sera i kremy do twarzy. Ucieszycie się też pewnie na całą serię produktów do opalania i bardzo chwaloną przez Was serię do włosów. Będzie też kilka nowości, które właśnie dziś mają swoją premierę i od razu trafią na promocję, dlatego już nie przedłużam i lecimy. Przegląd zaczniemy od tych tac bambusowych. No myślę, że świetnie nadadzą się jako podstawa pod świecę, czy wiecie, dopełnienie dekoracji na stół. Do wyboru są w takiej jaśniejszej oraz ciemniejszej wersji i zapłaćcie za nie teraz niecałe piętnaście złotych. Zwrócę Waszą uwagę także na te obrusy na stół. Ich wymiar to sto czterdzieści na dwieście pięćdziesiąt centymetrów. Mamy tu naprawdę przepiękny skład, bo jest tu dziewięćdziesiąt procent bawełny i dziesięć procent lnu. Do wyboru jest kilka wzorów. Znajdziecie takie jednolite, na przykład w kolorze szarym. Są także wzory w paski w dwóch wariantach kolorystycznych i moim zdaniem no bardzo ładnie się prezentują, więc jeśli tylko są w Waszym stylu, to zamiast czterdziestu pięciu złotych zapłaćcie teraz za nie niecałe trzydzieści pięć. Taniej w tym tygodniu kupicie też ściereczki do naczyń. W zestawie są trzy sztuki w różnych wzorach, mają pięćdziesiąt na siedemdziesiąt centymetrów i są wykonane w stu procentach z bawełny. Do wyboru są jeszcze trzy wersje kolorystyczne w odcieniach beżowego, w kolorze szarym i takim zielonym. Kupicie je za niecałe dwanaście złotych. W promocji znalazł się także zestaw ręczników. Mamy tu jeden ręcznik siedemdziesiąt na sto czterdzieści centymetrów i dwie sztuki pięćdziesiąt na sto centymetrów. Wykonane są w stu procentach z bawełny i do wyboru mamy tu kolor biały, pudrowy róż i zestaw szary. Ich cena to teraz niecałe trzydzieści pięć złotych. A do łazienki może Wam się też przydać taka mata. Ma ona wymiar pięćdziesiąt na osiemdziesiąt centymetrów. No taka miła w dotyku, standardowa z frędzlami. Dostępna jest też w kilku kolorach, między innymi czarnym, szarym, zielonym i jeszcze białym. Także jeśli właśnie myśleliście o zmianie dywanika do łazienki, to zwróćcie na nie uwagę. Kosztują niecałe osiemnaście złotych. Dostępny jest także ten model, również o wymiarze pięćdziesiąt na osiemdziesiąt centymetrów, zrobiony z kordonki. I faktycznie zerknijcie, bo ona jest bardzo miła w dotyku. Na spodzie ma warstwę antypoślizgową i tu jeszcze macie ich dokładny skład. Do wyboru są w dwóch wariantach i jest to w Action no zupełna nowość, także dokładnie dziś mają swoją premierę, także z pewnością taki dywanik doda stylu waszej łazience.
Ich cena to niecałe dwadzieścia trzy złote. A z działu kuchennego taniej kupicie tą zastawę. Wspomniałam Wam o niej dosłownie w ostatnim przeglądzie z nowościami do kuchni, zatem no, jeśli jeszcze go nie widzieliście, to link do niego macie w prawym górnym rogu. I niewielkie miseczki kosztują teraz niecałe pięć złotych. Mają jeszcze większe wersje, one są za siedem złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Cała zestawa jest w trzech właśnie takich spokojnych kolorach. Do wyboru jest pudrowy róż, beżowy i ten niebieski, a jeszcze krawędzie są brązowe. Kubki kosztują niecałe pięć złotych. I całą zestawę możecie spokojnie mieć w zmywarce i podgrzewać w mikrofali. Głębokie talerze są za niecałe dziesięć złotych. W tej samej cenie są także małe talerze, a te duże kosztują niecałe dwanaście złotych. Na promocjach pojawił się również ten komin do rozpalania. Oprócz rączki, która jest drewniana, jest on w całości wykonany z metalu. Jego średnica to około siedemnaście centymetrów i dzięki niemu no, szybciej i bezpieczniej rozpalimy na przykład grilla. Jego cena to niecałe dwadzieścia złotych. A tu jeszcze jest grill przenośny z pokrywką. Możecie go nawet spokojnie postawić na stole. Kosztuje niecałe sześćdziesiąt osiem złotych. A ta promocja z pewnością spodoba się tym, którzy no, lubią podróżować. Jest to poduszka, którą wkładacie pod kark i jest ona elastyczna, bardzo miękka i dodatkowo posiada jeszcze pętelkę do zawieszenia, co jest bardzo wygodne. Do wyboru jest kolor zielony, niebieski i szary i w tym tygodniu kosztują niecałe trzynaście złotych. Następnie mamy zestaw takich dziesięciu linek do zamocowania plandeki, na przykład na przyczepce. Są w stu procentach wodoodporne oraz dostępne w dwóch kolorach, w czerwonym oraz czarnym. Cena takiego zestawu to siedem złotych i czterdzieści dziewięć groszy. W promocji pojawiła się również ta pompka elektryczna. Jest to pompka ładowana za pomocą kabla U S B C. Pracuje ona na napięciu osiem woltów oraz jeszcze umożliwia no, uzyskanie dość dużego ciśnienia, bo aż dziesięć i trzy dziesiąte bara. Możecie dzięki niej napompować na przykład materac czy oponę w rowerze. Naprawdę taki fajny i praktyczny gadżet, teraz za niecałe siedemdziesiąt siedem złotych. W tym tygodniu przeceniono również plandeki ochronne. Obie zawierają takie oczka do wygodnego i bezpiecznego mocowania. Obie są również wodoodporne. Większa ma wymiar cztery na sześć metrów i kosztuje niecałe trzydzieści pięć złotych. I jest jeszcze ta mniejsza, ona z kolei ma trzy na cztery metry i kosztuje niecałe dwadzieścia dwa złote. I bardzo ciekawym produktem, który no co jakiś czas, z tego co pamiętam, trafia na promocję tygodnia, jest ta poduszka bambusowa. Jej wymiary to czterdzieści na sześćdziesiąt centymetrów. Poszewka jest, słuchajcie, tu wykonana w trzydziestu procentach z włókien takich bambusowych oraz w siedemdziesięciu procentach z poliestru, dzięki czemu no, pochłania ona więcej tej wilgoci niż bawełna i zapewnia też lepsze chłodzenie, dlatego no, będzie idealna teraz właśnie do używania, czyli latem. W tym tygodniu możecie ją kupić za niecałe dwadzieścia osiem złotych.
Z kosmetycznych promocji mamy no wiele produktów idealnych na lato. Zerknijcie na przykład na ten ciekawy środek, który ma za zadanie w szybki i też łatwy sposób usunąć piasek z nóg i stóp. Jest także odpowiedni dla dzieci, także to też jest plus. A żałuję, że wróciłam z wakacji, bo aż bym go z ciekawości wypróbowała. Kupicie go za niecałe cztery złote. I tu już kosmetyki do opalania. Mamy na przykład balsam po opalaniu za dziesięć złotych i czterdzieści dziewięć groszy, olejek do opalania w sprayu za niecałe dwadzieścia dwa złote. Jest ich naprawdę całkiem sporo. Wiele z Was na naszej facebookowej grupie poleca te produkty, jednak większość no niestety ma w składzie alkohol. Wyjątkiem jest to mleczko do opalania i było przez Was bardzo polecane. Jedna z grupowiczek nawet zaznaczyła, że ma czysty skład, bez mikroplastiku i dobrze spełnia swoją rolę. Także z całej serii szczególnie zwróćcie na nie uwagę. Kosztuje osiemnaście złotych i czterdzieści dziewięć groszy i ma dwieście mililitrów pojemności. A ja jak zawsze gorąco Was zachęcam do dołączenia do naszej actionowej właśnie grupy na Facebooku, gdzie na przykład ostatnio Karinka poleciła nam dekoracje jesienne. Oj tak, kochani, dział jesienny sukcesywnie nam się powiększa, dlatego jeśli chcecie wiedzieć, co naprawdę warto kupić, to link do grupy macie w komentarzu pod filmem. W promocji znajdziecie też całą serię PlexCare z Action. Na internecie jest ona naprawdę bardzo intensywnie porównywana z popularną serią Olaplex do włosów. Tylko w Action jest właśnie zdecydowanie tańsza. Każdy produkt kosztuje tu niecałe siedem złotych i mamy na przykład jedynką oznaczony szampon. Jest on dedykowany do włosów zniszczonych, na przykład farbowaniem. Ma zregenerować włosy i jeszcze ograniczyć ich łamliwość. Pielęgnację uzupełnicie taką odżywką, ma ona numer dwa, tu macie jej dokładny skład. Maska jest numerem trzy, tu również jej skład. I możecie także kupić to serum do włosów, już czwóreczka, regeneruje uszkodzenia mechaniczne, no i też włosy poddane działaniu środków chemicznych. Nakładamy taką niewielką ilość na wilgotne włosy lub suche końcówki i nie spłukujemy. Zerknijcie także na to serum do pielęgnacji skóry głowy, też bardzo ciekawy produkt. Jest to takie lekkie serum, które no, pomoże ukoić Wam podrażnioną skórę głowy, zmniejszy zaczerwienienie i pomoże też usunąć złuszczony naskórek. Ma też za zadanie zminimalizować nadmiar sebum. Jest to produkt wegański i kosztuje niecałe sześć złotych. Dostępne są też te szczotki do włosów, one są z drewnianą rączką i do wyboru mamy, zobaczcie, tu kilka jeszcze modeli.
Każda szczotka kosztuje cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy. Są też maszynki do golenia, mają trzy ostrza, a w środku znajdziecie cztery sztuki. Opakowanie kosztuje niecałe jedenaście złotych. I następny produkt, który no, może Wam ułatwi życie w czasie wakacyjnych podróży, to ten powerbank. Jego pojemność to aż dwadzieścia tysięcy miliamperogodzin i ma on jeszcze taką fajną funkcję szybkiego ładowania, więc nawet trzydzieści minut naładujecie swój smartfon do pięćdziesięciu procent. Dodatkowo posiada jeszcze cyfrowy wyświetlacz i jego cena to niecałe siedemdziesiąt złotych. Dodatkowo w tym tygodniu jest jeszcze przeceniona no bardzo duża ilość kabli do ładowania. Na pewno każdy znajdzie tutaj potrzebną mu końcówkę, a niektóre z nich wystąpią jeszcze, zobaczcie, w kilku wariantach kolorystycznych oraz jeszcze długościach i cena pojedynczego kabla to niecałe pięć złotych. Action jeszcze w tym tygodniu zaoferował nam no bardzo duży wybór skarpet typu stopki i tu na przykład mamy dwupak, tu macie ich dokładny skład, sześćdziesiąt osiem procent bawełny. Do wyboru są białe, czarne i szare. Dostępne w rozmiarze od trzydziestu pięciu do czterdziestu dwa za sześć złotych i czterdzieści dziewięć groszy. A tu jeszcze mamy dwupak stopek z marki Scholl, czyli bardzo popularnej marki. Tu macie też dokładny skład, jest trochę bardziej bogaty. Jest tu nawet taki delikatny szew na palcach, podparcie łuku dla lepszego dopasowania, podeszwa z miękką poduszką i jest też taka oddychająca konstrukcja siateczki do wyboru w dwóch kolorach, białym i czarnym, od trzydziestu pięciu do czterdziestu dwa za niecałe dwanaście złotych. Następnym przecenionym produktem są takie bardzo wdzięczne klapki kąpielowe dla dzieci. Wystąpią one w naprawdę wielu wariantach kolorystycznych i dodatkowo, jak widzicie, jest tu sporo postaci z bajek, dostępne w rozmiarze od dwudziestu ośmiu do trzydziestu trzech za siedemnaście złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Pojawiły się również klapki kąpielowe dla dorosłych, są od rozmiaru trzydzieści sześć do czterdziestu jeden i mamy tu kilka kolorów. Są szare, różowe i granatowe. Kupicie je za niecałe dziesięć złotych. W tym tygodniu sporo jest również promocji z działu kreatywnego i też z zabawek. Taniej kupicie na przykład ten bardzo ciekawy zestaw i co ciekawe, dzięki niemu stworzycie taki kolorowy bukiet z bibuły. Myślę, że będzie bardzo fajnym czasem na nudę. I teraz kosztuje niecałe dwanaście złotych. Tańsze są także dekoraliki w pudełku, one są dość świeżą nowością, również pojawiły się całkiem niedawno w Action. Mamy tu wieżę składającą się z czterdziestu różnych kolorów koralików za niecałe osiemnaście złotych. Z działu biurowego kupicie te kalendarze. One właściwie wyglądają bardziej jak agenda. Tak właśnie wygląda ich środek i do wyboru mamy tu kilka wariantów. One są zamykane na tasiemkę. Kupicie je za siedem złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Następnie w promocji znalazły się te plecaki. One mają kilka kieszonek i są dedykowane do przenoszenia laptopa, także jeśli często z nim podróżujecie, myślę, że warto w niego zainwestować. Do wyboru są dwa kolory i kupicie je za niecałe dwadzieścia pięć złotych.
Z działu z zabawkami możecie kupić w promocji te metalowe samochodziki, to są takie mini wersje. No myślę, że każdy chłopiec powinien mieć przynajmniej taką jedną sztukę. Do wyboru jest kilka wariantów, kupicie je za niecałe piętnaście złotych. A tu już z działu biurowego są kredki marki Bic, dwanaście sztuk za niecałe sześć złotych i również dwanaście sztuk kolorowych flamastrów za niecałe osiem złotych, również marki Bic. Tu jeszcze do rysowania mogą się przydać takie szkicowniki w formacie A cztery za trzy złote i dwadzieścia dziewięć groszy, naprawdę bardzo grube. A najmłodszym możecie jeszcze sprawić radość takimi kolorowankami. Tu również są naklejki z postaciami z Disneya za siedem złotych i czterdzieści dziewięć groszy. A tu się na chwileczkę zatrzymam, bo sama polecę ten zestaw. Jest to basen oraz piłka do pompowania. Bardzo wytrzymały, nam się świetnie sprawdził na wakacjach, także mogę powiedzieć, że naprawdę nie miałam do niego żadnych zarzutów. Ma sto centymetrów średnicy, nam się akurat mieściły w nim dwa maluszki. I jeszcze fajnie, bo jest właśnie ta piłka w zestawie. Do wyboru jest kilka wariantów. Kupicie je za niecałe dwadzieścia złotych. Tu również bardzo fajny zestaw kreatywny. Jest to budowanie domku z takiego specjalnego piasku, który no nam nigdy nie wyschnie. Jest dołączony do zestawu, także najmłodsi mogą się pobawić w murarza. I jeszcze jest jeden zestaw z zamkiem, który możecie z powodzeniem nawet połączyć. Także bardzo fajny pomysł na deszczowe wieczory za niecałe dwadzieścia trzy złote. Obok jeszcze znajdziecie wiaderko z drewnianymi koralikami za niecałe piętnaście złotych do jakichś prac kreatywnych. I w promocji znalazła się również ta sterowana radiomotorówka. Ma zasięg aż do trzydziestu pięciu metrów i do wyboru są różne warianty kolorystyczne. Fajna zabawka na przykład nad jezioro albo na basen w ogrodzie za niecałe czterdzieści pięć złotych. A tu już kolejna nowość, która od razu trafiła na promocję tygodnia, ma dzisiaj swoją premierę. To są takie dywany do pokojów dla najmłodszych. Mają osiemdziesiąt centymetrów średnicy i pod spodem są antypoślizgowe. Dokładnie wyglądają tak. Są okrągłe w różnych wzorach ze zwierzątkami. Tu na przykład mamy takiego jeszcze uroczego kotka. No powiem Wam, czegoś takiego się dzisiaj tutaj nie spodziewałam. Zapłacicie za nie niecałe trzydzieści złotych. Z kosmetyków jeszcze pojawiły się te żele pod prysznic kokosowe albo z olejkiem arganowym za niecałe osiem złotych. I sporo w tym tygodniu też kosmetyków do twarzy, także jeśli chcieliście wypróbować markę Eliza Jones z Action, to właśnie ku temu jest teraz najlepsza okazja. Są na przykład sera za niecałe dziesięć złotych. A tu jeszcze w kroplach takie serum z kwasem hialuronowym, tu kolagenem czy rozjaśniającym. Mają dziewięćdziesiąt osiem procent składników naturalnych i ich cena to teraz niecałe siedem złotych. I z tej całej serii mamy też kremy na dzień. Do wyboru jest na przykład z retinolem. Tu macie ich skład.
z kwasem hialuronowym. One mają pięćdziesiąt mililitrów pojemności i jeszcze z witaminą C. Kosztują niecałe dziewięć złotych. W promocji znalazły się również zestawy czterech szczoteczek marki Colgate za sześć złotych i czterdzieści dziewięć groszy i tańsze są również pasty tej samej marki Colgate. Tu Wam przylecę dokładnie, jakie są i ile kosztują. A w międzyczasie zapraszam Was oczywiście do subskrypcji i do lajkowania. Wiele z Was pisze też w komentarzach, że na urlopie szuka najbliższego sklepu Action, no i odwiedza, także dajcie znać, czy jesteście już po urlopie, czy właśnie jeszcze przed, czy po prostu jesteście u siebie. A jeszcze panowie z odzieży znajdą dla siebie takie dwupaki bokserek. Są wykonane w dziewięćdziesięciu pięciu procentach z bawełny, także świetny skład. I do wyborów tu mamy naprawdę bardzo dużo wzorów. Dostępne są w rozmiarze od M do X X L za szesnaście złotych i czterdzieści dziewięć groszy. A tu dla pań dwupaki, również wykonane w dziewięćdziesięciu pięciu procentach z bawełny. Do wyboru są również różne warianty, dostępne od rozmiaru X S do L za niecałe piętnaście złotych. Znalazłam tutaj jeszcze takie, również w dwupaku, również wykonane w dziewięćdziesięciu pięciu procentach z bawełny, od rozmiaru X S do M za szesnaście złotych i czterdzieści dziewięć groszy. A tu jeszcze powrót do panów. Te bokserki mają naprawdę spory wybór wariantów, zobaczcie sami. Z działu biurowego znajdziecie jeszcze takie piórniki, takie puchate, do wyboru są w różnych wariantach kolorystycznych, bardzo fajne, radosne, za cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy. A z działu dla zwierząt jeszcze pojawił się taki bardzo mały akcent, mianowicie takie pluszowe zabawki do wyboru w kilku wariantach za niecałe jedenaście złotych. Z produktów spożywczych kupicie te przyprawy do grilla, kilka wariantów za sześć złotych i dwadzieścia dziewięć groszy, bardzo często polecane sosy idealne na grilla za pięć złotych i siedemdziesiąt dziewięć groszy. Jeszcze są takie sosy tabasco za niecałe trzynaście. Bardzo się cieszę, że zazwyczaj coś jest również z Milki i tu kupicie takie opakowanie wafelków pięć sztuk za osiem złotych i sześćdziesiąt dziewięć groszy.
Orzeszki pini, opakowanie pięćdziesięciogramowe za niecałe dziewięć złotych. A jeśli nie chce Wam się robić grzanek, to jest taka gotowa mieszanka sałatkowa za niecałe cztery złote, dostępne w różnych wariantach. A najmłodszym możecie kupić takie opakowanie lizaków, one są o smaku coli, wkładacie je do zamrażarki i gotowe lody kosztują siedem złotych i czterdzieści dziewięć groszy i do wyboru są dwa warianty, a Mountain Dew jest w tym tygodniu za trzy złote i siedemdziesiąt dziewięć groszy. Mieszanka orzechów za osiem złotych i czterdzieści dziewięć groszy, a tu za niecałe osiem złotych kolejna mieszanka orzechów. I kochani, na dziś to już wszystko. Bardzo się cieszę, że byliśmy razem te kilkanaście minut. Dziękuję Wam też, że znaleźliście tyle czasu, wiecie, w tym naszym zabieganym świecie. Jak zawsze ściskam Was cieplutko i trzymajcie się. Pa!